I wujki testują. I co, dobre jest?
Przepyszne.
Bardzo dobre.
Ten się nie powstrzymał oczywiście, gość.
Ja już zacząłem, ale...
No może być, nie?
Może?
<laughs>
Nie no, mega jest super.
Hej moi drodzy, cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś zrobimy coś wspaniałego, bo tiramisu, ale nie takie klasyczne, tylko truskawkowe. Już dawno chciałem to zrobić, pokażemy wam w fajnych szklankach, jak będą truskawki tak na bokach, bo będzie je widać i doda to fenomenalny efekt i zabarwimy też oczywiście cukier na samej górze. No dobrze, to co? Najpierw pokażę wam składniki, a później zabierzemy się za robotę. Co potrzebujecie do naszego truskawkowego tiramisu? Tu mamy 5 jajek, cukier, woda do tych jajek. Najpierw to podgrzejemy do temperatury 165 stopni, żeby nam się te jajka sparzyły. Później dodamy mascarpone, wanilię, śmietankę, ale ona musi być ubita nie na sztywno, taką konsystencję jogurtu, żeby miała. Wcześniej zrobimy oczywiście sosik taki do naszych paluszków, namoczymy je i damy na dno naszego tiramisu. Zalejemy tutaj naszą masą jajeczną, śmietanową, mascarponową i wstawimy do lodówki. Na początku potrzebujemy zmielić kilka truskawek, więc odetniemy końcówkę. Nie martwcie się, że one są troszkę brzydkie, to tak nie widać tego. Nie będzie tego widać, zaraz będą całe zmielone. Do truskawek dodajcie łyżeczkę cukru, sok z połówki cytryny, najlepiej bez pestek i wody sporo. Najwyżej dodacie więcej, jak będzie za mało. I mielimy. I gotowe. Połamcie paluszki na mniejsze kawałki. I teraz zalewamy całość naszym truskawkowym musem. Wymieszamy, żeby dobrze nasiąknęły. Do żółtek dodajcie cukier i wodę. Wymieszajcie dobrze. I wstawiamy na ogień. Stawcie całość na ogień, mieszajcie. Pamiętajcie, żeby tutaj nie przesadzić, żeby wam się jajecznica nie zrobiła. I jeżeli będzie wam za mocno parowało, oczywiście zmniejszamy ogień. I teraz mieszamy, mieszamy, mieszamy. Pamiętajcie, sprawdzamy temperaturę. Jeżeli nie macie takiego termometru, to musicie koniecznie kupić, bo to jest bardzo ważna rzecz, bardzo potrzebna rzecz w waszym życiu. I podgrzewamy jajka do temperatury 65 stopni i zrobi nam się taka przepiękna pianka. Dobrze, moi drodzy, teraz rozluźniamy mascarpone delikatnie i dodamy do naszych żółtek. I teraz wymieszamy, żeby nam się tutaj roztopiło to mascarpone ładnie. Teraz ubijemy śmietankę na konsystencję budyniu. Pamiętajcie, żeby nie ubijać jej na sztywno.
Jest gęsta ta śmietana, nie jest sztywna, dodamy ją do środka tutaj, o. No to jeszcze ekstrakt waniliowy do środka idzie. I teraz delikatnie mieszamy, żeby nam się połączyły składniki. Dobrze, zabieramy się teraz, moi drodzy, za przekładanie. Na brzegi damy pokrojone truskawki. O, pamiętajcie, żeby troszkę docisnąć je do brzegów, żeby one się przykleiły do tych ścianek. Może być z tym problem, ale to nie szkodzi. Możecie paluszkiem sobie docisnąć albo po prostu łyżeczką. Zależy, jak dacie radę. Fajnie by było, jakby one dotykały tych ścianek z racji tego, że będzie to fajnie wyglądało. I do środka nasz paluszek jeden. Hop, wpadaj. O, super. I zalewamy teraz całość masą. Wow, pięknie. I truskawkę. Taka będzie niespodzianka, nikt się nie będzie tego spodziewał, że to tam to jest w środku. Myślę, no to sam budyń, a ja mówię wtedy nie. Niespodzianka. Wtedy mniej masy zużyjecie jajecznej i będziecie mogli zrobić więcej tiramisu. Teraz wkładamy je do lodówki. Dobrze, moi drodzy, są już chłopaki, a ja teraz zabiorę się za udekorowanie góry. Zabarwimy cukier na czerwono i położymy na nim truskawki. Nic więcej. Testowanie. Chłopaki do mnie przyszli teraz, więc zaraz będą oni też testowali. No, efekt jest wow. Moi drodzy, jak zrobicie już ten przepis, to koniecznie dajcie fotkę na Insta, oznaczcie mnie, a ja to udostępnię u siebie. To by było chyba już tyle na dziś. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. No i widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pozdro DG.